Was only true in fairy tales, meant for someone else, but not for me. Love was out to get me. That's the way it seemed. Disappointment haunted all my dreams. And then I saw her face. I'm a believer, and not a trace of doubt in my mind. I'm in love. I'm a believer. I couldn't leave her if I tried. I thought love was more or less a given thing. But the more I gave, the less I got. Oh yeah. What's the use of trying? All you get is pain. When I wanted sunshine, I got rain. And then I saw her face. And I'm a believer, and not a trace of doubt in my mind. I'm in love. I'm a believer. I couldn't leave her if I tried. What's the use of trying? All you get is pain. When I wanted sunshine, I got rain. And then I saw her face. Now I'm a believer, and not a trace of doubt in my mind. I'm in love. I'm a believer. I couldn't leave her if I tried. Then I saw her face. Now I'm a believer, not a trace of doubt in my mind. Now I'm a believer, yeah, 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 yeah.
Polskie Radio.
Jedynka. Reklama.
Finał wielkiej wyprzedaży w Media Expert. Smartfony, smartwatche, telewizory, laptopy, ekspresy do kawy, odkurzacze, pralki i zmywarki, lodówki i suszarki w super niskich cenach.
Od kiedy stosuję Trisulin, już nie rzucam się na słodycze i jedzenie. Działa tak, jak powinien. Wyrównał mój poziom cukru i ograniczył chęć podjadania.
Potwierdzam. Trisulin działa dzięki zawartości aż trzech skutecznych ekstraktów z morwy, kozieradki i gurmaru. Trisulin to suplement diety, który polecam w celu regulowania poziomu glukozy we krwi, również przy insulinooporności.
Trisulin i cukier w normie.
Działanie produktu wynika z działania składników. Więcej informacji na opakowaniu.
Zdrovit. W Biedronce jeszcze więcej niskich cen. W tym tygodniu aż trzy gazetki z super ofertami. Na przykład do środy. Wszystkie wędliny w plastrach Kraina Wędlin na co dzień dwieście pięćdziesiąt gramów. dwa plus jeden gratis z kartą Moja Biedronka. Limit dzienny sześć opakowań, maksymalnie dwa gratis na kartę. A do soboty wszystkie bonitki dwa plus jeden gratis. W tym tygodniu super oferty aż w trzech gazetkach. I to dobre powody, by iść do Biedronki.
Reklama.
Radio kierowców.
Patryk Bedliński, zapraszam. Pojawiły się utrudnienia na dolnośląskim odcinku autostrady A cztery od polsko-niemieckiej granicy w stronę Wrocławia. Między węzłem Krzyżowa a węzłem Obszar Krzywa na pięćdziesiątym drugim kilometrze stoi zepsuta ciężarówka i blokuje jeden pas w kierunku Wrocławia. Uwaga też na autostradzie Bursztynowej, ostrzega słuchacz jedynki.
Jadę z Gdańska autostradą A jeden w kierunku południowym i na gdzieś mniej więcej pięćdziesiątym, czterdziestym ósmym kilometrze do pięćdziesiątego szóstego jest jakiś rozlany olej czy tam ropa. To trzeba uważać, bardzo ślisko się zrobiło.
Zakorkowały się dojazdy do większych miast. Na przykład przed Wrocławiem zwalniamy na dojeździe od Bielan Wrocławskich. Podobnie jest od strony Pietrzykowic, od Oławy i od Środy Śląskiej. Krajowa jedynka ze spowolnieniami na wysokości Goczałkowic, Zdroju i Pszczyny. To między Bielskiem Białą a Tychami. Na S jeden zwalniamy za węzłem Bielsko-Biała-Lipnik, kierując się w stronę Cieszyna. Pięćdziesiątka dwójka między Kętami a Bielskiem Białą też ze spowolnieniami. Przed Warszawą pojawił się korek na ekspresowej ósemce i to nie bez powodu, bo między węzłami Janki i Opacz zderzyły się dwa samochody ciężarowe. Zablokowane są w wyniku tego zdarzenia dwa pasy w kierunku Warszawy. Do listy utrudnień dopisujemy te, które pojawiły się na S siedem na trasie Grójec-Warszawa. czterysta jedenasty kilometr to miejsce, gdzie osobówka uderzyła w bariery, blokując w ten sposób jeden pas dla tych, którzy kierują się do stolicy. Poza tym na utrudnienia trzeba uważać między innymi na S osiemdziesiąt sześć. Zwalniamy między Sosnowcem a Katowicami.
Minęła ósma, tu program pierwszy Polskiego Radia.
Zapraszamy na aktualności jedynki.
Izabela Kuczyńska.
I Paweł Zieliński. Był hołd dla ofiar i ostrzeżenie na przyszłość. Upamiętniono osiemdziesiątą rocznicę wyzwolenia niemieckiego obozu zagłady Auschwitz-Birkenau.
Janusz Palikot wyszedł z aresztu. Były polityk podejrzany o malwersacje finansowe wpłacił dwa miliony złotych kaucji.
Wielkie serce podczas wielkiego finału podsumowano trzydziestą trzecią odsłonę Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Milczący hołd dla ofiar Holokaustu.
I przejmujący apel o tolerancję i pamięć w osiemdziesiątą rocznicę wyzwolenia niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego i zagłady Auschwitz-Birkenau.
Główne obchody z udziałem delegacji z całego świata i ocalonych odbyły się przed bramą śmierci byłego obozu.
O rocznicy pamiętano także w Brukseli, gdzie spotkali się szefowie dyplomacji unijnych państw.
Ministrowie spraw zagranicznych we wspólnym oświadczeniu potępili, jak czytamy, bezprecedensowy i niespotykany od czasów drugiej wojny światowej wzrost antysemityzmu w Europie.
To niebezpieczny trend, podkreśla szef polskiego M S Z-u Radosław Sikorski.
Pamięć o tej straszliwej zbrodni nakłada na nas wszystkich specjalny obowiązek sprzeciwiania się ekstremizmom politycznym, które znowu odżyły także na naszym kontynencie.
A w tym kontekście świat niepokoją słowa Elona Muska.
Miliarder, jeden z najbliższych współpracowników prezydenta Donalda Trumpa, tuż przed Dniem Pamięci Ofiar Holokaustu stwierdził, że Niemcy, tu cytat, za bardzo skupiają się na przeszłych winach.
To słowa, które muszą spotkać się z reakcją polskich władz, mówił w jedynce poseł Koalicji Obywatelskiej Grzegorz Napieralski.
Rozmowa z ambasadorem Stanów Zjednoczonych powinna się odbyć, dlatego że to, co wydarzyło się osiemdziesiąt lat temu, działo się na terenie naszego kraju i światowi przywódcy i światowe media mówią jakby jednym głosem, że nie wolno zapominać o tej wielkiej tragedii. I teraz człowiek, który jest dzisiaj najbliżej prezydenta Stanów Zjednoczonych, mówiąc takie rzeczy, no próbując zamazać historię, idzie w bardzo niebezpiecznym miejscu. Wielu polityków już na świecie mówi, że trzeba blokować jego platformę, jego inwestycje, biznesy, bo po prostu on jest niebezpieczny.
Słowa Elona Muska o Wielkich Niemczech skomentował także premier Donald Tusk. Ocenił, że tuż przed rocznicą wyzwolenia Auschwitz brzmią one aż nazbyt znajomo i złowieszczo.
Czterokrotnie nie stawił się na wezwanie, teraz zostanie przymusowo doprowadzony.
Warszawski Sąd Okręgowy zgodził się na to, by policja pomogła w przesłuchaniu Zbigniewa Ziobry.
Były minister sprawiedliwości ma odpowiadać przed Sejmową Komisją Śledczą do spraw Pegasusa.
Postanowienie nie jest prawomocne. Sąd zarządził też w terminie siedmiu dni odroczenie uzasadnienia tego postanowienia i postanowienie jest natychmiast wykonalne.
Mówiła rzeczniczka sądu Sylwia Urbańska.
A przewodnicząca Komisji Śledczej Magdalena Sroka z P S L u zapewniła, że gremium przesłucha wszystkich świadków, którzy mogą pomóc w wyjaśnieniu afery Pegasusa.
Będziemy konsekwentnie na podstawie przepisów prawa dążyć do tego, żeby każdy świadek, który otrzymuje wezwanie, stawił się przed komisję.
A Zbigniew Ziobro najpierw dwukrotnie przedstawiał zwolnienie lekarskie, później tłumaczył swoją absencję, jak mówił, nieodpowiednim powołaniem komisji.
Były minister sprawiedliwości zapewnił teraz, że nie opuści kraju i podda się czynnościom.
Przesłuchanie Zbigniewa Ziobry zaplanowano na piątek.
Nazwisko byłego ministra sprawiedliwości padło wczoraj e, także przed bramą wrocławskiego aresztu śledczego z ust Janusza Palikota.
Były polityk podejrzany o malwersacje finansowe wyszedł na wolność po wpłaceniu dwóch milionów złotych poręczenia majątkowego.
Jak powiedział dziennikarzom, jest niewinny.
To jest po prostu skandal, że człowiek siedzi cztery miesiące bez żadnych poważnych zarzutów w areszcie tymczasowym. Bodnar, jak był jeszcze rzecznikiem praw obywatelskich, to obiecywał, że to się wreszcie skończy. Cele dla Zbyszka Ziobry w każdym bądź razie zwalniam i jestem do Państwa dyspozycji w następnych tygodniach.
Janusz Palikot latem usłyszał osiem zarzutów, w tym siedem dotyczących oszustwa i jeden przewłaszczenia mienia.
A sprawa dotyczy doprowadzenia do niekorzystnego rozporządzenia mieniem kilku tysięcy osób na blisko siedemdziesiąt milionów złotych.
To są aktualności jedynki.
Na odczytanie nazwisk ofiar, zapalenie symbolicznego znicza i odegranie utworu Cisza przez Orkiestrę Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach.
Na terenie Międzynarodowych Targów Katowickich upamiętnione zostaną dziś ofiary katastrofy budowlanej.
dziewiętnaście lat temu podczas ogólnopolskiej wystawy gołębi pocztowych pod naporem śniegu zawaliła się część dachu hali.
Zginęło sześćdziesiąt pięć osób, ponad sto siedemdziesiąt zostało rannych.
Wiele lat trwało ustalanie winnych, wydanie wyroku i określenie odszkodowań dla żyjących ofiar katastrofy i rodzin tych, którzy zginęli.
Sześć lat temu sąd apelacyjny w Warszawie uznał odpowiedzialność cywilną Skarbu Państwa za katastrofę na terenie targów.
Jerzy Owsiak dziękuję wszystkim zaangażowanym w organizację trzydziestego trzeciego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Ale także tym, którzy wspierali orkiestrę zarówno w Polsce, jak i na całym świecie.
Jeszcze raz dziękujemy wszystkim Polakom no, za niesamowitą serdeczność, za niesamowite wsparcie i za to, że także nam to pomogło. Mnie to bardzo pomogło.
W tym roku środki zostaną przekazane na wsparcie onkologii i hematologii dziecięcej.
Dotąd na koncie orkiestry jest ponad sto siedemdziesiąt osiem i pół miliona złotych, ale to nie jest ostateczna suma.
Zasilą ją pieniądze z internetowych aukcji. Przypomnijmy, program pierwszy nadal licytuje możliwość przeprowadzenia radiowego wywiadu na żywo z Andrzejem Piasecznym i poprowadzenia muzycznej jedynki.
To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
Pora na sport, przed mikrofonem Rafał Bała. Wczoraj poznaliśmy laureatów plebiscytu tygodnika Piłka Nożna. Po raz dwunasty piłkarzem roku został napastnik reprezentacji Polski i Barcelony Robert Lewandowski. Wśród pań nagrodę otrzymała zawodniczka Dumy Katalonii Ewa Pajor. Wyróżnienia przyznano podczas gali w Warszawie. Cztery statuetki powędrowały do mistrza Polski Jagiellonii Białystok. Ligowcem roku został Taras Romanczuk, obcokrajowcem Hiszpan Jesus Imaz. Zespół ze stolicy Podlasia został uznany drużyną roku, a trenerem jej szkoleniowiec Adrian Siemieniec.
Na pewno duże wyróżnienie i, i też odpowiedzialność za to, co się będzie działo z tą moją przygodą Karierą trenerską w następnych latach i no bardzo się cieszę, bardzo dziękuję za, za to wyróżnienie i trzeba zabierać się do, do pracy.
Nagrodę dla odkrycia roku otrzymał Kacper Urbański. A propos Urbańskiego, jego drużyna Monza przegrała wczoraj na zamknięcie dwudziestej drugiej kolejki włoskiej Serie A z Genoą zero do dwóch. Polak wypożyczony z Bolonii zadebiutował w zespole gości. Pomocnik biało-czerwonych rozegrał cały mecz. W innym spotkaniu Wenecja zremisowała z Hellasem Verona jeden do jednego. Piłkarze Deportivo Alaves również zremisowali, ale z Celtą Vigo jeden do jednego na zakończenie dwudziestej pierwszej kolejki hiszpańskiej La Ligi. Na czele tabeli dwie drużyny z Madrytu. Prowadzi Real, który ma cztery punkty przewagi nad Atletico. Trzecia ze stratą siedmiu punktów do lidera jest Barcelona. Koszykarze Kinga Szczecin wygrali z Górnikiem Wałbrzych dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu jeden w meczu szesnastej kolejki Ekstraklasy, mówi szczecinianin Przemysław Żołnierewicz.
Napędzaliśmy się to i celna trójka, i jakaś dobra obrona nas napędzały i jak już złapaliśmy ten nasz rytm, to, to naprawdę mamy taki duży potencjał, że naprawdę będzie ciężko nas zatrzymać. Natomiast musimy tą, tą pierwszą połowę poprawić i gdzieś chyba zwolnić grę, zagrać trochę mądrzej, pewno lepiej w obronie, żeby, żeby gdzieś utrzymywać na styku, a może nawet prowadzić do połowy.
W tabeli prowadzi Anwil Włocławek, tymczasem w rywalizacji siatkarzy wczoraj Barkom Kożany Lwów pokonał Norwida Częstochowa trzy do jednego na zakończenie dwudziestej drugiej kolejki rozgrywek.
Na program zaprasza jego sponsor, dystrybutor pastylek kolagen Cito firmy Reuter. Kolagen Cito firmy Reuter. Nastawy kości cerę.
Na południowym wschodzie będzie dziś pogodnie, poza tym zachmurzenie umiarkowane i duże, ale z przejaśnieniami. Temperatura maksymalna wyniesie od sześciu stopni na wybrzeżu, przez dziesięć w centrum, aż po czternaście na południowym wschodzie, lokalnie na południu w zasięgu oddziaływania wiatru fenowego nawet około szesnastu. Wiatr słaby i umiarkowany, a ciśnienie cały czas spada. Na barometrach w Warszawie dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden hektopaskali.
Na program zaprasza jego sponsor, dystrybutor pastylek kolagen Cito firmy Reuter. Kolagen Cito firmy Reuter. Nastawy kości cerę.
Polskie Radio. Program pierwszy.
Jedynka. Reklama.
Marian, powiedz mi, po czym poznać taką, wiesz, prawdziwą, wielką wyprzedaż?
Mm? Barbara, no po mocnym finale, tak jak w tym, w Media Expert.
Jeszcze tylko trzy dni wielkiej wyprzedaży w Media Expert. Na przykład zmywarka Mika. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz za jedyne dziewięćset trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Z kodem rabatowym taniej o trzysta sześćdziesiąt złotych.
Przepraszam, coś pani zgubiła.
Mój magnes, bardzo dziękuję.
Suplement diety Neomag Forte D trzy. Magnes. Może stąd to przyciąganie. Ja też biorę magnes. Sporo nas łączy.
Łączy to Neomag Forte D trzy, dużą dawkę magnezu i aż dwa tysiące jednostek witaminy D. Kosztuje dwa złote więcej niż Neomag Forte, a daje mi świetną odporność.
Przekonała mnie pani. Zmieniam swój magnes na Neomag Forte D trzy. To może teraz ja przekonam panią, żebyśmy poszli na kawę. Chyba że jest pani odporna również na mnie.
Neomag Forte D trzy. Więcej niż magnes. Aflofarm.
Mocny start w Kauflandzie. Od poniedziałku do środy mleko wypasione trzy i dwie dziesiąte procent, dwa dwadzieścia cztery za litr przy zakupie dwunastu z Kaufland Card. dwanaście na osobę. A proszek, żel lub kapsułki do prania Persil. Kup jedno opakowanie, drugie gratis. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Aniu, boli mnie gardło. Czy możesz wziąć za mnie zastępstwo w piątej A?
Oczywiście, Ewo. A ty na zapalenie gardła weź pastylki do ssania Septinum Silver.
Wyrób medyczny Septinum Silver dzięki zawartości nanosrebra wspomaga leczenie infekcji bakteryjnych i wirusowych gardła. Łagodzi ból, chroni i nawilża gardło. Septinum Silver. Pierwsza pomoc przy bólu gardła. Dostępny także w sprayu.
Producent oraz podmiot prowadzący reklamę. Zdrovit. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Reklama.